Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z NieR Replicant. Dużo się wydarzyło ostatnio. E, a czy dużo? To sporo się zmieniło, sporo się dowiedzieliśmy. A mamy nowego kolegę. <laughs> Jestem ciekawa, jaka ta relacja ostatecznie będzie, bo coś mam wrażenie, że on tak za darmo to nam nie pomaga. Tylko w sumie nie mam pojęcia, co my mu możemy ofiarować w zamian za tą pomoc. Chyba że wysysa z nas duszę, czy coś. Siły witalne. O! Ty masz zadanie? Dzień dobry.
Oh, you're back. I was worried about you. I heard you went through the Eastern Gate and... Wait, is that a book?
Yeah, it's...
Now see here, I am Grimoire Weiss, and you will treat me with the proper respect.
Wait, you're Grimoire Weiss? Oh, that is so cool.
Hold on, what? You know him?
Of course. He's the white book I was just singing about.
Aha.
He's in your song?
Wybacz, pieska, nie mogę cię pogłaskać. Twórcy gry mi na to nie pozwalają.
Yeah, the Song of the Ancients. It's an old tune that's been passed down through generations of villagers. It's in a forgotten language, so I doubt you could make much sense out of it.
Mhm.
Do you know what it means?
Well, it's not like I studied it or anything, but I can tell you bits and pieces. There's this terrible black book that shows up and starts spreading disease all over the place.
Weiss. Czy to, na co jest chora Jona, to twoja wina?
But then this white book appears and saves the world and everyone's happy.
A.
You know how it goes.
Czy on jest biały, czy czarny? Teoretycznie jest w obu kolorach. Jeszcze się nie pozwala mi na siebie dobrze spojrzeć, bo się bo przemieszcza. Ale jego imię, Weiss, sugeruje biały jednak.
Hmm. What is it?
Uh, it's nothing. So how exactly does this white book save the world?
It's just a song, yeah? I don't really know the details.
Oh.
Aw, don't be sad. Uh, look, why don't you go ask Popola? She's got a big brain, maybe she knows something.
That's a good idea. Thanks.
Nie, Crow. Nie mam pojęcia, gdzie jest Popola. Naprawdę. Z tą istotą nie gadałam.
Anyway, we should go talk to Popola.
A white book, a black book, and a disease.
Is something the matter?
No, I was just thinking.
Czyli ty nie będziesz chciał też iść e, nigdzie indziej teraz. No dobra. Jakoś przeżyjemy. Troszeczkę mm, miałam wgląd, znaczy czytałam taki artykuł. Mm, tam nie wiem ile było. Dziewięć rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim zaczniesz grać w NieR Replicant. I aktualnie dobrze, że go przeczytałam. Nie było tam żadnych spoilerów, natomiast e, uprzedził mnie o dość ważnej rzeczy, co tam muszę zrobić, żeby być w stanie zrobić wszystkie zakończenia do tej gry. Jestem w sumie trochę ciekawa, że będzie tak jak z Automatą i przejście wszystkich zakończeń zajmie tak samo dużo czasu. Zobaczymy, zobaczymy. Ciekawi mnie też w ogóle, jak ta choroba się przenosi. No bo i ona skąd się złapała, tak? Pytanie skąd? I czy zarazi wszystkich w wiosce? Kij wie?
I heard about Yona. I... I don't know what to say. I'm so sorry.
Well, maybe you can help. What do you know about the song that Devola was singing?
Wait, is that Grimoire Weiss?
Naprawdę ludzie nie zwracają uwagi na początek na to, że przy głowie, nad głową lata mu książka. I to taka porządna.
You know Weiss?
O, z taką książką. I ona mogłaby wyruszyć na wyprawę, żeby móc z nią kogoś zabić. W sensie, żeby móc się bronić. Aktualnie to ma podwójne znaczenie w przypadku Weissa, prawda? Ha.
Finally, someone who appreciates quality when they see it.
Yes, well, the Song of the Ancients. Let's see. When the great black book, Grimoire Noir, brings calamity upon the world, the white book, Grimoire Weiss, will appear with his sealed verses. He will then use them to vanquish Grimoire Noir and purge the calamity he wrought, or so the legend goes.
What's a sealed verse?
No such records remain, so I can't say for sure.
Magia.
But they seem to resemble some form of magic.
To cały tekst piosenki?
Magic. That's it!
Uh, what is?
So the song says Grimoire Weiss purchased the world of this calamity, right? And he does so using these sealed verses.
Oh, and you believe the matter I infused in the shrine is one of these sealed verses?
Exactly, Weiss! With your power, we can cure Yona!
Czy wszyscy słyszą go? Bo mam wrażenie, że oni albo go słyszą i mu nie odpowiadają, albo yy, jak gdyby... No ale to nikt nie reaguje na to, że Lena gada sam do siebie, nie?
Guys, don't get too excited. This is just some old legend.
Okej, jednak go słyszy. Naprawdę nie dziwi cię to, że on ma latającą, gadającą książkę przy głowie? Serio.
Hey, Weiss was just some old legend yesterday, but here he is! And if he's real, the rest of it must be too. He can cure the Black Scrawl. I know he can!
Jak w ogóle wam się podoba tłumaczenie? Czarne gryzmoły.
Do we know anything regarding the whereabouts of this Grimoire Noir?
Sorry, but there's nothing about that in any of the records. All I can say for sure is that there are a number of sealed verses out there.
Also, it appears the shades you fight and these verses are intrinsically linked.
Then we'll go kill every shade we can find!
No, that's far too dangerous.
What an absurdly reckless plan.
So I should just sit around and do nothing while Yona suffers? I don't think so.
But... Uh, well, it's clear I won't be able to talk you out of this, so... I've heard the Shades are gathering near a village called the Aerie. It's past the bridge on the northern plains. They should be done with the repairs by now. I marked it on your map for you.
Okej.
Maybe you could find one of the sealed verses there.
Okej.
Once you arrive, be sure to speak to the village chief. He lives in the house up on the highest point in the Aerie.
Got it.
Okej. Hmm.
And be careful.
Słyszałam, że w tej grze są też jakieś zadania poboczne. Na razie hmm, nie miałam żadnego. Trochę mnie to martwi. Chyba o wilku mowa, co?
Hey there. You mind giving me a hand with this?
Sure, what's up?
Popola asked me to organize her bookshelves, but it's kind of a big job. I'm hoping you can take care of a few of them.
Jasne.
Here. This book goes in the second shelf from the left on the east side of the second floor.
Druga półka z lewej, East Side, okej. Okay.
Ja nie wiem, gdzie jest pół... Aha, dobra. To jest północ.
Here's the spot.
Gra mi podpowiedziała. Po prostu. To nie fair.
The first book is all set.
Thank you. Now take this book to the third shelf from the right on the south side of the first floor.
Okej.
Hey, Weiss?
Yes, lad.
Aren't you all powerful? Can't you just, you know, use magic to zap this place into shape?
The infinite power of Grimoire Weiss is not to be used for such trivial tasks.
This isn't trivial.
You are the one so enamored with hard, honest work.
Cute. Południe, to gdzieś tu. O, proszę.
Here we are.
Ej, mogę też po prostu biegać w kółko. Kondycha się wyrabia. Bieganie po schodach, bożeż. A ostatnio miałam mały dramat, bo przyszłam z zakupami. No, przyznam się, z kilkanaście kilo tego miałam, bo chodzę rzadko, więc kupuję dużo. I okazało się, że obie windy w bloku w klatce nie działają. <laughs> Miałam dramat. Na szczęście Ksarwy był w domu, więc go poprosiłam, żeby mi pomógł to zanieść. A nie mieszkamy bardzo wysoko. <laughs> Cóż. Pandemia nie pomogła na kondycję.
The second book is back where it belongs.
Oh, wow. That's a huge load off my mind. It's always nice to meet someone else who appreciates the value of a good book, you know?
Powinnaś pogadać z Jona.
Anyway, here's your reward.
Zawsze mnie zastanawiają te kwoty w grach, jakie się dostaje pieniężne. Bo japońskie gry to jeszcze rozumiem. Oni to mogą przeliczać na przykład na jeny. pięćset jenów to jest pięć złotych bodajże. E, przepraszam, pięć dolarów. Jakoś tak to się liczyło. E, także... Mm, nie jest źle. Nie tego szukam. E, ale jakby to by było w sztukach złotych, no to pięć dolców za taką robotę, no dobra, w teorii jest to wymierne, ale jakby przeliczyć to na przykład byłoby to pięćset dolarów, tak? Czy nie wiem, pięćset złotych nawet. To duże pieniądze, jak za odniesienie dwóch książek na miejsce. Hmm. Nie chciałam do niego zajrzeć.
Ja wam tylko pokazuję tutaj ilość. Można łowić w tej grze. O mój Boże. To tego nie wiedziałam. Okej. Przydadzą mi się jakieś mapy. Podobno można kupować je u handlarzy. Okej, to są wszystkie questy. A, czyli w ogóle fabularne nie są liczone jako questy. To są zebrane bronie. Zebrana broń? W sumie tak jest lepiej. Okej. Okay. Chcę sprawdzić, czy są opisy, bo w przypadku automaty było sporo tych opisów. O. Nie. O, ale widzę, ile mam punktów doświadczenia na przykład, jak to się nalicza. Ten artykuł, który czytałam, też twierdził, że w tutorialach są przydatne rzeczy. Ale na razie tego nie widzę. Okay, czyli wysyłają mnie do tej drugiej wioski. W teorii. Już to wiem, gro!
I must say, that Song of the Ancients is a rather catchy number. I can see why the bards kept it alive through the eons.
Yeah, it's a real toe tapper. Wait, do you even have toes?
To głupie pytanie.
I'm coming to see you
A on jest dalej z boczuchem, dobrze, dobrze, nic się nie zmienia, czuję się trochę bezpieczniej. Troszeczkę. Dobra, poróbmy zadania poboczne, bo czemu nie, bo za to jest kasa. A kasa jest potrzebna, z tego co się orientuję. Dobra, no bo powiem. Generalnie to, co wyczytałam, to żeby osiągnąć wszystkie zakończenia, potrzebne są wszystkie bronie, z tego co się orientuję. Cała broń. Cholera, mam problem zawsze z tym słowem. Więc muszę się po prostu skupić, zadbać o to, żeby wszystko zebrać. E, część z tych rzeczy się kupuje. Także ważne też, żebym miała kasę. Nie wydawała jej w całości na e, cebulki, bo to właściwie nawet nie nasiona, ale na cebulki dali. Dobrze, Leno? Dobrze? Dobrze, tak? Rozumiesz? O! Ktoś tu... Ob- obaj mają zadania. Hej.
Hey, do you have time to take this parcel to the Aerie? Friend of mine helped me out, and I want to give him something special.
Przy okazji możemy zanieść.
Sure thing.
Oh, and this is really fragile, so you need to be careful, okay? Don't go rolling around or getting knocked over or anything like that. You'll need to take it to the chief's house in the Aerie. It's the house at the highest point in the village.
Okej, Leno, posłuchaj teraz bardzo, bardzo uważnie. Nie turlaj się. Dobra? Nie turlaj.
Just come back if that one breaks, all right? Good luck.
Okej, ale w razie czego mi ją wymieni, dobrze. Tyle dobrego.
Hey, can I ask a favor? I'm currently on duty and I need someone to relay a message for me. I ordered some training weapons from the blacksmith's wife, but they still haven't arrived. Can you go to the shopping district and ask her to send them over?
Jasne.
Thank you so much. Please give the blacksmith's wife my regards, will you?
Czy jest to jakiś wioskowy romans? Czy ja wywieszy, wy, wywięszyłam jakiś romansik? Dobrze. Chodźmy. O, tego to wygląda, że będzie sporo. Ojej! Hmm. Co dzisiaj Lena będzie robiła cały dzień? Zbierała zadania. Pewnie na tym to się skończy. Dobra, szukam. Szukam, szukam. Ojejku. O, kowala. Zapomniałam polskiego słowa przez chwilę. A nawet jego żonę. To będzie kowal, prawda? Dzień dobry.
Hi there. The guard at the northern gate says he ordered some weapons from you. Any idea where they are?
Oh, you know, I did have an order for that, huh? I completely forgot. Thanks for the reminder, dear. Here's a little something for the trouble.
Okej. Okay. I ta muzyka kończąca questik. Dobrze. Ty masz coś ciekawego?
Welcome. We've got a wonderful...
Dobrze, dobrze. O, <laughs> o, o Boże, okej. To dużo. Ale powoli, powoli.
Thanks for your support.
Powoli, powoli zbiera się tą kasę. Bardzo powoli.
O! O! Znalazłam nawóz. Muszę tylko jeszcze nauczyć się sadzić. Zbieramy zadania, bo w sumie może coś tam zrobię przy okazji, jak będzie w miarę blisko, ale na razie na razie tak, pozbierajmy co się da i poróbmy co się da po prostu tu w okolicy. No bo tak jak na przykład z tą żoną kowala. Ty co masz?
The library is the pride of our village. Those books contain the known history of this land, plus most of the towns and villages inside it. Plus, it never hurts to chat up Popola and see if she has any available jobs.
Ty nic nie sprzedajesz.
Uh, the sheep hunt hasn't been going well. If I don't raise prices soon, I'll lose my shirt.
Okej. Hmm. Czy mogę tu wejść do tawerny? <gasps> Mogę wejść do tawerny. Wow, okej. Okej, to coś nowego.
Whoa, wait, wait. You're actually going to go find the sealed verses?
Ano.
Yes.
But that's crazy town. Do you have any idea how hard that's gonna be?
Doesn't matter. I'd do anything for Yona.
You taking it easy today? I hardly ever see you around here this time of day.
Say, I don't see you here often. Come to put some hair on your chest? <laughs>
Dzień dobry, czy ty... Ojejku, natrafienie na karczmarza to trudne zadanie.
Hey, you got a moment? Because I've got some work for you.
If it's paid work, I'm all ears.
<laughs> Fair enough. Listen, my grandmother is running low on medicine, and I need you to gather some ingredients. I need three medicinal herbs, three berries, and three royal ferns. You may have to leave the village to find some of it, though, so I hope it's not too much of a bother.
Okej.
No problem. I'll be right back.
Nie mam pojęcia, gdzie znajdę tą paproć.
That's three medicinal herbs, three berries, and three royal ferns.
Dobra.
Hey there. Wanna let a girl buy you a drink?
Uh, I'm not old enough to drink, Devola. Also, isn't it morning?
<laughs> When the sun never sets, what difference does it make? Ah, never mind. You'll understand when you get older.
Co? <laughs> Jak to nigdy nie zachodzi słońce?
I do love this tavern, though. It's the nerve center of the whole village. Folks come here to relax or swap stories or even look for work.
To była też rzecz w automacie, prawda? Że słońce nigdy nie zachodzi.
Come back whenever you have a free minute.
I chyba miałam nawet ogromne oburzenie a propos tego, że nie byłoby wtedy roślin.
Bo fotosynteza i brak fotosyntezy jest im aktualnie potrzebny.
Is there really nothing that can cure the Black Scrawl?
No medicine in the works of man can hope to stand against it.
There has to be something out there.
Perhaps a drug exists to temporarily ease the pain, but none can truly eradicate the disease.
<sighs>
But if the legend is true, then I hold the key to saving your sister.
You're right. We're gonna save Yona and cure the Black Scrawl.
That's the spirit, lad.
Uwielbiam. Uwielbiam Weissa. Uwielbiam go, po prostu go uwielbiam.
We've got some nice materials in stock.
Szukam kogoś, kto będzie miał mapę.
Thanks.
Ale nie wygląda mi na to, żeby to byli ci ludzie. Ty też.
Do you know about the... It's a large...
Okej. Okay. <sighs>
Oh, hello, what perfect timing. Can I ask you to go buy something for me?
Kupowanie z tobą to ryzyko.
Sure. What do you need?
I need three tulip bulbs. They only sell them in Seafront, so it'll be a bit of a hike.
Okej.
Do you often get asked to handle such inane shopping trips?
I don't think these trips are inane. Yona and I survive on the wages I earn from these jobs. Everyone has it tough around here, but they still manage to give me work. Honestly, I'm grateful for it.
I see. Well then, keep up the good work.
I will.
Takie osoby się przydają w społeczności. Tacy kurierzy, osoby, które wędrują, przynoszą towary. Raz, że towary krążą, dwa, krążą pieniądze. Są kontakty między siedliskami ludzkimi. No kurczę, dużo tego jest. Eee... Co, pewnie zbiorę wszystkie zadania i kolejny eee, odcinek będzie spędzony na ich robieniu. Już się boję robienia tych napisów do tego wszystkiego, ale w sumie nic na to nie poradzę.
The damn floodgates keep breaking down. I fix them and fix them, but they just refuse to stay in place.
Okej, nie jestem w-, najwyraźniej w stanie ci z tym pomóc. W sumie to logiczne. Pójdę do parki, a potem pozbieram resztę, resztę zadań tutaj. Tu, tutaj. Leno. Wypowiadaj się wyraźnie. To nie jest trudne. Mówienie nie jest trudne. Parka nic dla mnie nie ma, oczywiście. Tylko im przeszkadzam. Fajnie jest tak siedzieć w odl- na odludziu całe dnie i robić co się chce. Zazdroszczę, zazdroszczę. Um, Tak, yy, mówiłam, że zbiorę zadanka i będziemy pewnie kończyć odcinek. Halo.
Ah, you're a sight for sore eyes. Could I ask you to handle some work for me?
Sure, what's up?
My children want to eat mutton every night, and I keep running out. And I certainly don't have time to hunt a bunch of sheep. Look, if you can get me ten pieces of mutton, I'll pay you higher than market value. How's that sound?
Super.
Sounds great. I'll be right back.
How dare you make me hunt down goats?
They're not goats, they're sheep.
What is the difference?
They're totally different. The white fluffy ones are sheep, and the scrawny hairy ones are goats.
People are different as well, yet you're all just called humans.
Yeah, yeah.
Please get that mutton. My kids are driving me crazy.
Okej, myślałam, że coś mi jeszcze tam ciekawego dopowie, ale nie. Ale tak, Waze, jesteś... O, skarbejkiem. Po prostu, jak to mówił, precious.
Hey there. Uh, is something wrong? You don't look too happy.
Yeah, I'm in a bit of a pickle. Listen, you know about the chickens we keep in the village, right? Lately, their eggs have been disappearing. At first, I thought it was a thief, but now I think the hens are just hiding them. I guess I can't blame them, but the village really needs those eggs. I need you to find the hiding spots and bring me an egg. That work for you?
Poszukiwaniu jajek, świetnie. Wracamy do Neardew Valley.
These chickens sound pretty smart.
Yeah, they're clever little buggers. Anyway, just ask around. I bet someone in town will have an idea where to look.
Okej. O, coraz więcej ciekawych zadań. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Ostatnie. Na to wygląda.
Oh, thank the gods you're here. We've got trouble.
What kind of trouble?
There's a wild boar in the northern plains who started attacking villagers.
Uuu.
The victims all made it back, but who knows if we'll be so lucky next time.
So you want me to go take care of it?
Yes, and we'll be sure to pay you well.
Okej.
Sounds good to me.
Oh, and a word of advice. Once you kill it, make sure you take a boar tusk. Let's just say it'll come in handy.
To dzik. Możecie go zeżreć. To będzie kupa mięcha. Nie musicie jeść tych biednych owiec non-stop. Uuu, okej. Okay. Okej, dobrze.
Przez chwilę tak myślałam, że może jest to miejsce, gdzie kury chowają jajka, ale nie. Raczej nie. W tym odcinku nie zadziało się za dużo. E, poza tym, że dowiedzieliśmy się, że przepowiednia i w ogóle. Okej, ten też ma dla nas zadanie. A, ale myślę, że sobie je zostawię na, do wzięcia na początek w kolejnym. I w kolejnym zaczniemy się po prostu... E, zaczniemy się. Weźmiemy się za robienie tych wszystkich zadań. To jest tego sporo. A porobimy najpierw to, co da radę w wiosce, potem pójdziemy zwiedzać trochę świata. Czy coś. Trochę się boję, ale damy radę. Jesteśmy dzielni. Moi drodzy, dzięki wielkie za dzisiaj. A no i cóż, trzymajcie się.